Hey, yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Siema, tutaj HUBREXO i kolejny odcinek z FIFA piętnaście yy, Młode Gwiazdy. Dzisiaj przedstawię wam środkowego pomocnika grającego w F C Porto. Yy, już wam pokazuję, o kogo mi konkretnie chodzi. Yy, chodzi mi tu o właśnie yy, Rúbena Navasa. Yy, jak widzicie, ogółem na początek siedemdziesiąt jeden overalla i takie wszystkie statystyki w miarę wyrównane. Dobra skoczność, wytrzymałość, siła. Co tu jeszcze ma? Podkręcenie piłki, siłę strzału, podania. No zresztą widzicie to, tak? Dribbling, kontrolę piłki, długie podania. Ma zaledwie siedemnaście lat, więc bardzo młody Portugalczyk. Pozycja środkowy pomocnik, ewentualnie środkowy pomocnik defensywny. Trzy gwiazdki sztuczek i słabszej nogi. A tutaj no w cechach i specjalnościach nie ma nic na razie. Ale to się moim czasem z, moim zdaniem z czasem zmieni. Boże, już, już gadam jak potłuczony. Jeszcze wam pokażę oczywiście jego cenę. Gdzie on jest? O, tutaj. Wykazuje wielki potencjał. No na początek dziewięćset tysięcy tylko i piętnaście tysięcy pensji, jeśli dobrze mówię. E, więc naprawdę, no ja tutaj przedstawiam takich młodych zawodników troszkę też mniej znanych, a nie tam, nie wiem, Pogba, e, Courtois, bo to są już tak e, wypromowani i znani piłkarze, że no, no nie ma o, nim, o, o, o nich nic tak naprawdę mówić. No wszyscy wiedzą, jak grają, jak są popularni, znani, dobrzy i w ogóle. No to ja wam przedstawiam takich piłkarzy nieco mniej znanych, więc dobra. Yy, zaraz widzimy się, yy, gdzie pokażę wam, ile ma yy, po jednym sezonie overalla i kosztuje. Ok, jesteśmy już po krótkiej przerwie i zobaczcie na jego statystyki teraz. Yy, ogółem siedemdziesiąt cztery, więc no nawet sporo mu overall podskoczył. Yy, skoczność, wytrzymałość, siła reakcji na dość dobrym poziomie. Yy, przechwyty, orientacja, zresztą no tutaj macie obok, tak? Yy, praktycznie wszystkie statystyki bardzo dobre oprócz karnych, ale to jest środkowy pomocnik, więc no nie ma się do czego przyczepić. No, odbiór piłki, siła strzału, krótkie podanie, podkręcenie strzały z daleka, no to jest po kilku sezonach, no też tym piłkarzem nie grałem, podobnie jak Timo Wernerem, ale no powiem wam, że po kilku sezonach ten piłkarz może być świetnym defensorem i ka- każde piłki, które będą chciały przejść przez waszą połowę, no on po prostu przejmie i od razu ruszę z nimi do ataku. Się wam tutaj pokażę. No w cechach ich specjalnościach nadal nic, ale no mówię, to się po dwóch, trzech sezonach moim zdaniem zmieni. No tutaj jak widzicie, no oczywiście osiemnaście lat już ma. No nic mu tak, na, no oprócz statystyk nic tak wielkiego mu nie doszło. No jak widzicie, cena dwa i pół miliona i już y, dobra inwestycja na przyszłość, a nie wykazuje wielki potencjał, więc y, jest postęp i pensja dwadzieścia tysięcy. Więc jak ktoś szuka dobrego pomocnika defensywnego, y, a nie ma dużo pieniędzy, to właśnie Rúben Naves y, jest tym, kogo szukacie. Dobra, no, na razie to tyle. Jeśli macie kogoś, kogo uważacie za przyszłą gwiazdę, piszcie w komentarzach. Jeśli wam się podobało, komentujcie, subskrybujcie, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!